To późne macierzyństwo jest czym?
No.
Nagrodą? Jest wyczekane, jest wychuchane, jest prezentem, cudem?
Myślę, że jest uśmiechem od losu, bo ja byłam zdecydowana, że ja już dzieci nie będę miała, że ja się wręcz po moich historiach rodzinnych do dzieci w ogóle nie nadaję, że wszyscy mogą mieć, tylko nie ja.
Mhm. Mhm. Dlaczego?
I jak Krzysiek bardzo chciał dziecko, on mi zresztą tym bardzo chceniem dziecka tak naprawdę życie uratował. To ja mówiłam, ale przestań, no, ale ja nie, no co ty, my jesteśmy z dziady, stare, gdzie ja się zbliżam do 40, jakie dziecko?
Czy łatwo było ci zajść w tym wieku w ciążę? Czy łatwo było ci zajść w tym wieku w ciążę?
Tak.
Okej.
Ale nie bez przejść, bo ja przeszłam przez dwie operacje, bo w międzyczasie się okazało, że ja w tą ciążę to ja w ogóle nie mogę zajść, więc pojechałam do Niemiec, operowano mnie dwukrotnie i dopiero jak mnie zoperowano, no to wtedy już bardzo łatwo.
Co pomyślałaś, jak zobaczyłaś tego smroda małego pierwszy raz?
Smród mały to się w ogóle nie odezwał, jak został wyjęty z brzucha, bo w ogóle to była taka akcja, że on był zagrożony. I w piątym miesiącu ja cały czas latałam do Niemiec i cały czas nagrywałam i byłam na szczęście w Warszawie. Jeszcze tak mówiłam do Krzyśka, mówię, wiesz co, a chodź, pojedziemy sobie tam do Zakopanego, bo tak mnie ciągnie. I zadzwoniłam do lekarza i on mówi tak, no w sumie jak będziesz w pociągu i coś ci się stanie i będziesz chciała się z tego pociągu wydostać, a on stanie między Warszawą a Krakowem, to nie masz gdzie wysiąść, jak chcesz tak ryzykować, to jedź.
A co się miało stać?
To ja mówię, nie, to ja nie chcę tak ryzykować. No wiesz, ja byłam późną matką. No ja miałam 40 lat, jak urodziłam Wincenta, pierwsze dziecko. Więc ten pociąg jadący, to mnie tak w tej chwili, tak, ale no to Vincent ma 14 lat.
Wiesz, no te granice się strasznie przesuwają, więc...
Więc on mi tak zadziałał na wyobraźnię, mówię, dobra, ja nigdzie nie muszę jechać w takim razie. I dobrze, że to nie było około grudnia, tylko przed grudniem się to stało. Akurat wylądowałam z Niemiec i byłam w domu i na szczęście Krzysiek był w domu, bo to była kwestia, myślę, że gdyby to była kwestia, że ja byłabym właśnie w jakimś pociągu albo w samolocie, no to ja bym go straciła. Bo się okazało, że ja miałam łożysko przodująco centralne, które się pewnie w piątym miesiącu na skutek urośnięcia dziecka przesunęło. Naturalny poród.
Donosiłaś tę ciążę do ostatniego momentu?
Tak, tak, nie, myśmy wyjęli go w 38 tygodniu. I po prostu go tam z brzucha wypchnęli, wyjęli i taki aniołeczek się pojawił. On się pojawił z oczami mądrego, starego człowieka.